Dobra. Siemano. Smoleń jestem, Marcin Brzoza, jak to tam, kto woli, jak woli. A dzisiaj pokażę wam troszkę inny sposób spędzania wolnego czasu. Jako że jestem uzależniony od adrenaliny. Adrenalina to jest coś, co po prostu mną rządzi. A dzisiaj jesteśmy na ferratkach we Włoszech, w okolicach Triestu. Tutaj mamy ferratę Bruno Biondi. Czym jest ferratka? Ogólnie jest to droga po skale, poprowadzona stalową linką, którą mamy do asekuracji. Jest wiele stopni, gdzie też możemy się podeprzeć na bucie, na rękach. Tu generalnie jest bardziej wspinaczka skalna, bardzo przyjemna. Myślę, że każdy tutaj, nawet początkujący, znalazłby coś dla siebie. Co potrzebujemy? No mamy tutaj przede wszystkim uprząż i takie urządzenie jak lonża, którą się wpinamy do linki, gdzie jesteśmy asekurowani cały czas. Zawsze dwa karabinki są wpięte, jeżeli mamy przelot. Zawsze jeden karabinek wpięty, przelot, drugi i możemy iść dalej do góry. Tak jak mówiłem, możemy używać linek, możemy używać chwytów skalnych, jak kto woli. Generalnie tak, żeby była fajna zabawa dla każdego. Także polecam, zapraszam i przede wszystkim ściągnijcie klapki, <laughs> załóżcie buty. Ja dzisiaj jestem bez klapek, ale potem je założę na górze. <laughs> Do zobaczenia potem.